Co? Nie zbanował chyba.
Dzień dobry Państwu. Dziś poniedziałek, godzina e, trzynasta piętnaście. Powiem Wam, że
Kurde, to chyba tutaj.
znowu wyzwaniają, nie mają co robić, a ten człowiek, co zbanował kanał, to już jest, będzie załatwiony,
Na pewno.
jak nie wiem co, że będzie wykryty, bo jest, jesteś nagrany na kamerach. Ja rozmawiam z właścicielem, e, z tym właścicielem myjni. Właściciel myjni dał twój namiar, bo tam kamery są. Na każdym stanowisku po dwa kamery są. Wjazd i wyjazd. I w środku kamery są. I powiem tobie, będziesz leżeć na łopatkach, jak nie wiem co.
To ty nic nie gadaj. To ty nie robisz tej sprawy, kurwa.
Major! Jak będziesz choroszczy, to nie zapomnij klamki w dupę wsadzić!
Tak.
A Wojtek nigdy nie będzie tam, z tego powodu, że
A ja powiedział, że palca ty w dupę wsadź teraz. <laughs> No, oni śledzą mnie.
i powiem, ciebie śledzą i mnie śledzą. I powiem tak, skończy się dla was takie ha, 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 będzie płacz dla was.
Dobra, wyłącz, ja muszę wrzucić.